Monia, chodź, ja ci coś na uszko, na uszko powiem. Monia, słyszysz? Kocham cię, kocham. Kocham cię, kocham. Oj, się ukłoniła Monia i teraz Monia całuski oddaje. Kocham cię, księciuniu, kocham. O, pocałunki sobie, że tak powiem, uskuteczniają. Sorry, czyli ja, że tak powiem, spierdoliłem, gdyż się nie znam, teraz od razu widać. Monia na początku mi szeptała, a ja ten czarny to jestem ja. Jezus Maria, takiego jeszcze gołębia pięknego nie widziałem. I serce widać na cieniu. Na cieniu. I to ujęcie u księcia bez cięcia. I cenzury. Czarny gołąb. I tak raz z jednej strony, raz z drugiej ją zachodzi. Ona jego, on ją. Ona teraz mu się kłania. Jakoś tak tyłem do niego. Cześć, Dziubdziulas. Cześć, Dziubdziulku. Czarny to gołąb jest. O, czarny. Mało spotykany.
Chodź, chodź. A tak naprawdę chodź tutaj właśnie do słoneczka wejdź. Pomalutku, pomalutku. No cudny. Cudny, że jest, cudny. Toż to jeszcze ładniejszego nie widziałem żadnego. No. Szkoda, że tak w cieniu stoją, ale zaraz słońce się ruszy, bo przecież nie stoi to słońce. Pam, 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 pam. Fiu, fiu, fiu. A się zjeżył, jak ładnie się zjeżył. No cudnie. Zjeżony. Dumber szuka żony, no to przecież nawet z gołębiami gada. Jak to po trzeźwemu człowieka wszystkiego. Wszystko człowieka zachwyca. I no się trzeba wyzbyć obesranego alkoholu. To wam mówię pod Bogiem. A trawę macie w aptece i rzucicie od razu papierosy też rzucicie. <laughs> Także papierosy i alkohol rzucacie, tylko wystarczy wam trawa z apteki. Nie od dealerów, od razu mówię, nie od dealerów, nie działa od dealerów. I śmierdzi na odległość. Chodź jeszcze kawałek, chodź, chodź. Chodź, tu, chodź, tu do światła, chodź, chodź. Chodź tutaj sobie stań, chodź. Nic cię nie chodź. Czarny to gołąb jest, czarny. Co widać na załączonym obrazku, ten jest miejski zwykły, a tamten czarny. Także od dzisiaj to nie biały kruk, tylko czarny gołąb jest najbardziej pożądanym ptakiem do fotografowania. Od razu podkreślam, do fotografowania.